Dzień dobry wszystkim, z tej strony Michalina Poloczek i chciałam Wam dzisiaj pokazać, jaką paczuszkę dostałam od Asi Szulik. Jest to warsztat na album. Pierwszy raz zamówiłam sobie warsztat albumowy u Asi. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co się w środku znajduje, jak to wszystko wygląda u niej. Już się nie umiem doczekać, jestem bardzo podekscytowana. No to jedziemy i otwieramy, zobaczmy. Oj. <gasps> Ślicznie zapakowane, naprawdę, wow! No i popatrzcie, jak to ładnie wygląda wszystko. Zresztą już samo pudełko zrobiło dla mnie bardzo dobre wrażenie, bo kupowałam warsztaty wcześniej czy cokolwiek, zawsze przychodzi zwykłe pudełeczko, a tu jest piękny napis Asia Szulik, pracownia kreatywna, jedziemy z tym światem, a to jak otwarłam, no po prostu coś pięknego. U góry jest jeszcze karteczka na wieczku. Ten zestaw warsztatowy w niebieskościach został przygotowany specjalnie dla Ciebie. Bardzo zadbałam o każdy jego szczegół, abyś poczuł się naprawdę wyjątkowo. Przyjemnej pracy. Asia Szulik, Pracownia Kreatywna. No coś pięknego. Jak to wszystko ładnie wygląda. Jeju, ta tasiemka, popatrzcie, jak to wszystko jest zapakowane. No przecudnie. Tu jest chyba dodatek gratis od Asi. Elementy do wycinania. Przecudne, prześliczne. Tu jest chyba, nie wiem, <laughs> zajrzę. Co tu jest? Tu jest magia wspomnień, instrukcja, porady, notatniki i długopis. Asia Szulik, pracownia kreatywna. No super, wcześniej na warsztatach nigdy nie dostawałam tak rozpisanego warsztatu. Zawsze to tylko były filmy na YouTube czy live'y. No to świetne to jest. Długopisik też. Coś na osłodę. Tu jest jakieś pudełeczko. O, tu jest o tych z warsztatu terapii zajęciowej z Mielca. No pięknie zrobione. Zobaczcie, jaki ładny gratisik. Dziękuję Ci za zaufanie i zakup warsztatu Magia Wspomnień. Mam nadzieję, że wspólne tworzenie ze mną sprawi Ci dużo radości i satysfakcji. Serdecznie Cię pozdrawiam. No piękne. Mamy klej introligatorski. I otwieramy.
Jest wszystko, co jest potrzebne nam do albumu. Tu jest płótno introligatorskie. Tak pięknie jest wszystko poukładane, zapisane, że chyba nie chcę tego otwierać. Bo mam na razie tyle pracy, że na pewno nie będę w najbliższych dniach go otworzyć, ale już niebawem. Jak stworzę, to Wam pokażę oczywiście. Tu są tekturki introligatorskie, zestaw materiałów. O. Tu jest też płótno. Zobaczcie, dodatki do albumu. Tasiemka, bardzo ładna, błękitna. Inne z Lemon Craft. Kółeczka. O. Magnesiki. Dodatki z Lemon. Karteczki. Ojej, dużo karteczek, bardzo dużo kartek. O, piękne napisy już przygotowane. Wystarczy tylko wyciąć. Miłość jest w nas. Nasza miłość jak wino. Ten dzień, ta chwila. Nasze wspomnienia, magia wspomnień. Bądź zawsze obok mnie. I znowu karteczki powycinane. O. I trzy bloczki papieru z Lemon Craft Blue Almonds, na którym będziemy tworzyć całą kolekcję. Bardzo Ci, Asiu, dziękuję. Jestem mile zaskoczona tą paczuszką. Bardzo, bardzo mi się wszystko podoba. Już się nie doczekam warsztatu. Cały czas z wrażenia chyba uderzam głową w lampę. I się rusza kamerka. Bardzo dziękuję Ci za dodatki, za śliczny kubeczek. Kubeczek, no taki na serwetki. Serwetownik może to być. Miłe zaskoczenie. Za instrukcję obsługi. <laughs> Instrukcję obsługi. Przewodnik po warsztacie. Za długopisik i za osłodzenie mi dnia, który, patrzcie, jak ślicznie pasuje. No cudowność. Bardzo Ci, Asiu, ślicznie, kochana, dziękuję, bardzo się cieszę i już się nie doczekam, aż pokażę Wam stworzony album.